Cześć Wam, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku. Jak widzicie, pogoda się zmienia, dynamiczna jest. Jak to jesień w górach. Nagrywam po prostu w takim okresie. Lepiej widać pewne tematy, ale muszę się liczyć z tym, że pogoda nie zawsze będzie sprzyjać. Jeszcze 2 dni temu byłem w Janowiczkach na ruinach, w miejscu tym, gdzie był kiedyś kościół. Pogoda jeszcze była względna, a tutaj już coś takiego. Po południu są zapowiadane większe śnieżyce. No ale trudno. Tu tereny musicie mi uwierzyć, ale no nie widać na kamerze i w ogóle tak naprawdę nie widać. Śmigaliśmy tam na górze. Zamek Rogowy jest niedaleko. Gomulnik, Piękna Góra, czyli tak, Schindelberg-Baude, schronisko Onkel Tom Hütte, kolejne schronisko i Hornschlossbaude. Namawiam do wycieczek, ale nieważne. Dzisiaj odcinek będzie krótki. Poruszę taki temat, który ma tyle samo zwolenników, co przeciwników, ale zaraz zobaczycie, co to będzie. No, będziemy w miejscowości Łomnica w gminie Głuszyca, niedaleko Głuszycy. No, już tam podejdziemy, zobaczymy i powiem Wam, o co mi dokładnie chodzi. Chciałbym, żeby to miejsce też było znane wszystkim, także no, odkrywamy kolejne takie zapomniane miejsce z historią w naszym terenie. No i jesteśmy w miejscu, gdzie spotykają się dwa światy tak naprawdę. Widzicie coś charakterystycznego, prawda? Z jednej strony tutaj dookoła budują się nowe domki, osiedla, pensjonaty, smażalnia pstrąga pyszna, którą polecam. Ludzie tutaj na weekendy przyjeżdżają odpoczywać, bawić się. No a tuż obok jest, tuż obok tych miejsc, dosłownie tuż, kilka metrów obok jest drugi świat, który jest tak naprawdę zapomniany. Jesteśmy, przypominam, w Łomnicy, koło Głuszycy. Jesteśmy na starym niemieckim cmentarzu. Bardzo już takim zapomnianym, opustoszałym i zrujnowanym. Co chciałem powiedzieć? No ten temat ma tyle przeciwników, ile zwolenników. Widzicie, idziemy teraz główną alejką taką lip, chyba lip, jak to na cmentarzu niemieckim. Naprawdę ten temat budzi kontrowersje u wielu osób. Jedni należą do tej grupy, którzy po prostu chcą ratować takie miejsca, no a drudzy należą do grupy, którzy chcą po prostu od razu z automatu jak najszybciej zniszczyć takie miejsca. No wiadomo, no, ludzie są jacy są. Są zawsze dwa różne poglądy, tylko nawzajem szanujmy swoje zdanie.
No według mnie troszeczkę takie miejsca powinny, chociaż żeby ludzie mieli świadomość, że one się tutaj znajdują. No, wiem, jaka była historia. Niemcy po wojnie byli wrogami największymi, ale już troszeczkę od tej wojny minęło, także no myślę, że troszeczkę ten temat trzeba tych cmentarzy, nekropolii, takiego powiedzmy z ludzkiego odruchu, ten temat uporządkować. Ten cmentarz, na którym się znajdujemy tutaj w Łomnicy, to jest jeden z dwóch, który się znajduje w Łomnicy, takich starych niemieckich opuszczonych. Ten jest bliżej Głuszycy, bliżej, że tak powiem, cywilizacji. Był większy, ale jest też bardziej zrujnowany. No może dlatego, że jest nie tak daleko schowany w lesie. Teraz fajnie napisy widać, bo śnieg wchodzi, jest do góry nogami. Tannhausen, no wiadomo. Ani imię, ani nazwisko, tylko to jest po prostu firma, miejscowość, gdzie znajdowała się firma, która produkowała tutaj okoliczne nagrobki. Na wielu cmentarzach w okolicy można znaleźć. Nie pamiętam pana, który, bo też jego było chyba nazwisko bądź inicjały, który wykonywał te nagrobki, ale tak samo można w Olszyńcu, w Głuszycy Górnej znaleźć te jego inicjały, jego nazwę firmy i skąd pochodziła. No mówię, temat jest niewygodny, także wiem, że poruszam, jak to powiedzieć, wrażliwą strunę. No ale każdy ma swój rozum, każdy ma swoje poglądy, jak to ma wyglądać, tylko po prostu szanujmy się i nie skaczmy sobie do gardeł, jak to my Polacy w różnych tematach. No ten cmentarz już jest zrujnowany, tak jak wspominałem, część być może od razu po wojnie został zniszczony. Wiem, jaki stosunek był ludzi do Niemców i do tych terenów, jak wrócili, się nie dziwię. Być może sam bym tak postąpił po wojnie. Zawsze wszyscy byli przekonani, że no Polacy, którzy tutaj przyjechali po wojnie, że Niemcy tu wrócą. Tak samo Niemcy byli przekonani, że oni tylko na chwilę stąd uciekają. Więc Polacy, którzy tu przyjechali, po prostu niszczyli to, co tutaj zostało, żeby Niemcy, jak ewentualnie wrócą, wrócili do zrujnowanego miejsca. No ale nieważne, no historia. Odnośnie cmentarzy. Każda prawie wioska na Dolnym Śląsku ma swój opuszczony niemiecki cmentarz i mówię, to jest kwestia nie do końca rozwiązana. Liczyć można co najwyżej na prywatne osoby i stowarzyszenia, które się zajmują takimi cmentarzami, bo na ten moment <laughs> to jest ciężki temat, temat nie do ruszenia. Mówię, ile zwolenników, tyle przeciwników. Ja szanuję zdanie każdego.
Ściągniemy płatek. Ten cmentarz już jest strasznie zrujnowany i opuszczony. Pewnie posłużył po wojnie jako budulec, granitowe płyty jako standardowe, jako parapety i schody. Będąc tutaj w sierpniu, jeden jedyny nagrobek tutaj ten stał. Widzę, jest teraz wywrócony, także ostatni nagrobek na tym cmentarzu runął. Z tego co pamiętam, to leżała tutaj jakaś kobieta. No niestety ktoś wywrócił ten pomnik, ten nagrobek i ostatni nagrobek na tym cmentarzu runął. Jak widzicie, stykają się tutaj dwa światy. No, z jednej strony tętni życie, budują się nowe domy, małe osiedla, restauracje, miejsca weekendowych spotkań, a z drugiej strony takie zapomniane miejsce. Ale wspominałem, temat ma tyle zwolenników, ile przeciwników. Jedni chcą zniszczyć kompletnie takie miejsca, drudzy chcą uratować takie miejsca. Ja po prostu chciałbym, żebyście wiedzieli, że coś takiego istnieje i byli świadomi. To jest po części też historia tego regionu, także to jest nieuniknione. Ja wiem, że no, po wojnie Niemcy, w trakcie wojny, ogólnie Niemcy dla Polaków tak się przyjęło od wielu pokoleń, że to są wrogowie. Tylko też myślę, że to jest kwestia wychowania, bo już wiele, wiele lat od wojny minęło. Można też troszeczkę inaczej do tematu podejść. Nie wiem, zadbać o takie miejsca, pamiętać o nich. Ja to traktuję bardziej jako ciekawostka i historię tego regionu, a nie wrogowie, nie wrogowie, także pamiętajmy o takich miejscach. Już podsumowując, troszeczkę takich tematów będę więcej poruszał, trudnych, że tak powiem, trudnych w Polsce. Jedna strona ma trochę racji, druga strona ma racji, no bo jedna strona, wiadomo, no historia była jaka była, Niemcy źli i tak dalej. Z drugiej strony pytają, dlaczego też Niemcy nie dbają o takie miejsca pamięci. No słusznie, to jest prawda, nie dbają o takie miejsca, więc dlaczego mają to robić Polacy? No ale z drugiej strony ludzkie sumienie też nakazuje niektórym osobom pamiętać o tych miejscach, o historii tego terenu, o tych ludziach, po prostu z ludzkich emocji. Wiem, że też pod tym filmem mogę się spodziewać tak zwanej gównoburzy, no ale dyskutujmy na ten temat, ale konstruktywnie, bo jakaś zawsze konstruktywna dyskusja, nawet jak spotkałem się dwie przeciwne strony do siebie, może dążyć do jakiegoś pożytecznego celu, dojścia do jakiegoś konsensusu.
Uprzedzając, bo naprawdę, tak jak wspominałem, ludzie różnie podchodzą do tematu. Nawet jeden pan był oskarżony o propagowanie faszyzmu, który postanowił sobie po prostu zadbać o taki cmentarz. Także no widzicie, jakie jest różne podejście do tematu. Mi na czym zależy? Takie miejsca traktować jako pamięć, ale głównie chodzi mi jako powiedzmy promowanie turystyki jakiś. To jest zawsze jakiś punkt na mapie, żeby wzbogacić tak naprawdę turystycznie to miejsce i poznać historię tego miejsca. Śmieszne rzeczy z takich, no oczywiście jakieś ataki, nie opłacają mnie Niemcy, jak to jeden pan pomyślał, po prostu mi tak jak wspominałem, zależy na podniesieniu wartości turystycznych tych terenów, żebyśmy mogli odwiedzać i pamiętać o historii tego miejsca, bo to jest takie kolejne miejsce zapomniane, a które tworzy historię tego terenu. Na dzisiaj to już tyle. Temat ciężki, ale będę go poruszał wielokrotnie, bo tych cmentarzy tutaj opuszczonych ogólnie na Dolnym Śląsku jest sporo. Praktycznie każda wioska ma, tak jak wspominałem, swój opuszczony cmentarz. Jak do tematu podchodzicie, to już Wam zostawię tę kwestię. Myślę, że te miejsca można wykorzystać też, nie tylko pozostawić zapomnieniu, ale też można wykorzystać je do nauki, do podniesienia też walorów turystycznych tych rejonów, no bo po prostu tak wyglądała historia tego terenu i nic nie zrobimy. No, pokazałem Wam cmentarz ten, jeden z dwóch w Łomnicy. Pewnie już jesteście, pewnie większość z Was wiedziała o tym cmentarzu, ale jeżeli ktoś nie wiedział, to fajnie, że mogłem pokazać Wam ten cmentarz. No i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że troszeczkę zima odpuści i te tematy, które chcę Wam pokazać, nie będą zakrywane przez naturę, że tak powiem. To tyle. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Cześć.